Witam i pozdrawiam Was. Dzisiaj kolejny temat. Emocje, Holandia, Niemcy, Polska, ale na mój ciało, mój mózg, moje myślenie, mój wszystko.
Tak jest. Temat jest dosyć złożony. Może być, że niektórym będzie ciężko to troszeczkę zrozumieć, o co tutaj w ogóle chodzi, co my teraz próbujemy przekazać. Jeżeli tak jest, to niestety nie bądź zły sam na siebie, że nie potrafisz tego zrozumieć, ale to jeszcze kiedyś do tego poziomu dotrzesz prawdopodobnie. Jest to temat dosyć głęboki. Zaczynając od samego początku. Ona, bo tak mi kazała mówić na siebie ona, nie mogę powiedzieć inaczej, żeby znowu nie było, ma czasami takie coś, że nie toleruje pewnych żartów. Że zrobisz tam jakiś taki żarcik i po prostu się, można powiedzieć, że się tak lekko obrazi, zdenerwuje się. To jest chwilowy taki moment, ale takie coś ma miejsce.
Dziecki od listonosz na przykład.
Na przykład, jeżeli ktoś powie, że dziecko podobne do listonosza, to jest taki typowy żart, którego ona nie akceptuje, się zdenerwuje nad nim. To jest czasami rzeczywiście mały problem, bo ja jestem człowiekiem, który lubi żartować i czasami walnie jakiś żart, który jej nie smakuje, że tak to powiem. Zauważyliśmy teraz takie coś. Byliśmy, będąc ostatnio w Holandii, są różnego rodzaju emocje, które wokół nas też są. Tam są ludzie bardzo życzliwi, bardzo przyjaźni, nie śpieszą się tak jak my tutaj i są wyluzowani, tak to powiem. Zauważyłem, że zacząłem zrobić różnego rodzaju żarty i ona je wszystkie akceptowała tak, jak one były. Śmiała się z nich, podobały jej się. Nie było absolutnie żadnego problemu.
W Niemczech również.
W Niemcy, ale w Niemczech już było coś innego. W Niemczech teraz było, mamy tam ten West i Ostdeutschland.
I Ost.
Podzielone. West są jednak też tacy ludzie bardzo, bardzo przyjaźni, podobnie jak w Holandii. Tutaj też jeszcze wszystko jest ok. W Ost już było troszeczkę inaczej.
Ale
Tam już było widać, na przykład jak wjeżdżała do zatłoczonego miasta, to już się też tam troszeczkę zaczynała stresować, to ten tego, czego w Holandii i w tej drugiej połowie Niemiec absolutnie nie było. Pomimo że wjeżdżaliśmy do naprawdę zatłoczonych miast.
Den Haag jest pełny.
Rotterdam na przykład, to jest pełne miasta, gdzie naprawdę jest masa ludzi i wszystkiego, i tam wszystko poszło gładko.
Również autostrada, w środkowe miasto, wszystko i ja byłam cała relaksowana.
Natomiast wyluzo- wyluzowana była po prostu. Tutaj już było troszeczkę inaczej, ale teraz, kiedy nagle wjechaliśmy do Polski, tu się coś zmieniło.
Startowało problemy.
Już zaczynała się stresować podczas tej jazdy, wjeżdżając do miast, już miała problemy, już się tam denerwowała na to różne rzeczy, które tam były, które nie tak szły, jak miały iść, pomimo że one się w Holandii też stały, że to pomyliliśmy zjazd czy coś, no to tam ma to miejsce, no nic, a wróciliśmy i tyle. Ale tu już było widać, że już coś jest nie tak. I nagle zrobiłem taki dziwny eksperyment, ponieważ zrobiłem jeden taki jeden mały żart w Holandii, który już zaakceptowała ze śmiechem i nic się złego nie działo
I ten sam żart on robił do mnie w samochód.
w Polsce. I wiecie, co tu się teraz stało? I w tym momencie ona nagle jak gdyby eksplodowała po prostu. O, znowu taki głupi żart tu do mnie. I w tym momencie mi się zapaliła lampka. W tym, roz-, w tym momencie zrozumiałem, o co tak naprawdę chodzi. To jest związane z emocjami innych ludzi. Ja wiem, że ona była podatna już od zawsze na emocje innych ludzi. Jadąc na przykład za nami, kiedy ktoś się tam stresował kiedyś, bo jechała tam pięćdziesiąt i nie mogła jechać szybciej, bo tam było ograniczenie i wiemy, że tam kontrolują, to ją zaczął ktoś trąbić na nią. I w tym momencie ona już też miała takie właśnie jak gdyby przejęcie jego emocji. Ja wiem, że to może dla niektórych brzmieć teraz bardzo dziwnie, ale spróbujcie to jakoś pojąć i zrozumieć, ponieważ to jest temat ważny, bo to może też i na was oddziaływać. Czyli po prostu łapie emocje innych ludzi jak gąbka. I w tym momencie sama dostaje takiego złego samopoczucia. Zaczyna się stresować i tak dalej, i tak dalej. Czyli jeszcze raz podsumowując, w Holandii ludzie wyluzowani, pozytywni, uśmiechnięci, żart, wszystko jest ok. W Polsce ludzie, którzy się gonią, na wszystko im brakuje pieniędzy, są zestresowani, na każde rzeczy narzekają, na wszystko, co by im się nie podobało. Nie wszyscy oczywiście, nie wszyscy, żeby to było jasne, ale większość. Nie ma życzliwości też i na ulicach, gdzie ktoś przepuści, czy coś ten tego, to tam takie, takie machnięcie tego. Czy jak my kogoś przypuszczamy na pasach na przykład, to ten ktoś stoi i patrzy na nas, jakbyśmy byli jakimś U F O. Czemu my się zatrzymaliśmy i my go przepuszczamy? Jeszcze się uśmiechnęliśmy do niego i, i pokazujemy mu życzliwie, że może przejść. Dla takich ludzi niektórzy to jest U F O, niektórzy to się nawet aż tego boją. Oni w ogóle tak myślą, żebyśmy pewnie wpuści mnie na pas i zaraz mnie przejedzie. To tak idą i tak patrzą, czy ty zaraz nie ruszysz i ich nie przejedziesz.
I ten sam żart teraz tutaj w Polsce. I nagle jej emocje, PAM! Wystrzał. Widzicie gdzieś powiązanie? Bo dla mnie się wtedy lampka zapaliła. Ona po prostu łapie te negatywne emocje tutaj też od tych ludzi. I dlatego tak szybko potrafi negatywnie zareagować też i na pewne sytuacje, czego tam nie było. I teraz, jeżeli wy sami macie problemy z takim czymś, to możecie się zastanowić teraz nad tym, czy aby wokół was też czasem nie ma za dużo negatywnych ludzi w tym wszystkim, którzy cały czas na coś narzekają i tak dalej, i tak dalej. Ja nie wiem, na jaki odstęp to działa. Nie mam zielonego pojęcia. Czy to jest tylko jeden, dwa metry, czy to jest dziesięć, czy to jest kilometr, czy to jest dwa, a może dziesięć albo sto. Nie mam zielonego pojęcia, bo ciężko mi jest to sprawdzić. Bo nie ma skąd wziąć tysiąca pozytywnych ludzi, obstawić dom wokół tego i zrobić eksperyment. <laughs> Jest problem, żeby takie coś zrobić. Ale to jest, co mi się w dużych liniach udało zauważyć. I to jest bardzo ciekawy eksperyment. I cieszę się, że udało mi się to zrobić, ponieważ jest to na sto procent pewne, że to tak działa teraz. Ja wiem, że to jest film z takich wyższych sfer, które dużo osób też często prosiło, ale ja specjalnie nie robię takich filmów zbytnio, bo wiem, że dużo ludzi tego nie zrozumie. I zaraz powie, o, odleciał całkowicie.
Bo, i to nie jest żart, wszystko zależy na waszy talerz. Również jest programowane przez rodzice, przez prarodzice, przez praprarodzice, przez Litik Pol, również przez ten inny ludzi. Ja czuję, ja żyję. Wy możecie myśleć, nie, wy również możecie pisać albo um, czujesz wy życie i wy myślicie, ale ja jestem, ik ben een hoogsensitief persoon, hoogsensitief, hooggevoelig.
Bardzo, bardzo czuła i tak dalej. Wysoko. Też promieniowanie jej szkodzi, na przykład koło masztów. Jak gdzieś przejeżdża, to od razu ma ból głowy, chociaż czasami go nawet nie widzi, ale ja go widzę, że to stoi. Tylko przejeżdżam, mówię, a, ból głowy. Ja tak patrzę, aha, no już wiem, o co chodzi. Stoi maszt wokół.
Bo kiedy jesteśmy na autostradzie, ja nie mam czas na zobacz około mnie.
Wokół siebie.
Ja tylko zobacz tam i ten kawałek. I oczywiście na wszystkie lustra, ale Reszta on może widzieć i ja tylko mówię, ja mam tam ból, ja mam tam ból, ja mam tam ból. I on wie. Również były sytuacje tutaj w Polsce, to było ostatni rok albo dwa, dwa lata temu. Kiedy, sto, kiedy ja byłam przed, przed kasą.
Hmm, to wtedy również.
Nie u mnie stoi prosto.
To wtedy uruchamiali już takie pierwsze rzeczy z tą piątką. To wtedy będąc przy kasach na przykład, to, to było ciekawe, bo zawsze kiedy stawała przy kasach, gdzie były zakupy robione, to tam miała taki ból, że nie mogła po prostu prosto stać i normalnie się łamała pod swoimi kolanami, że trzeba było ją trzymać. Przypadek? Czy coś tam na tych kasach jeszcze dodatkowego było? Gdzie nasze jedzenie przechodzi przez to, to też jest taki temat ciekawy.
Również, bo ja, ja teraz myślę na to, co jest bardzo dziwne dla mnie. Kiedy byłem w Holandii, tam w miasto ja stałam spokojnie, relaksowane, luzem. I tutaj, kiedy idziemy do miasta, pół godziny, godziny i ja muszę uciec.
Tak. Nie może być. Zresztą mnie też to tam za długo nie mogę, bo też się zaczyna źle czuć. Dobra, zostawiamy was z tym tematem do przemyślenia sobie dalej. Kto zrozumie, ten zrozumie. A reszta może kiedyś to zrozumie. Dobra, także tyle na dziś. Pozdrawiamy was. Trzymajcie się, hej. I to jest z naszego własnego życia doświadczenie, które życie nam pokazało. To nie jest z jakiejś książki wymyślone ani nic. To są nasze własne obserwacje. Także miłego dnia wam życzymy.
Do następnego razu. I to dziś, ten odcinek, to było bardzo, bardzo prywatne.
I ważne.
Dla każdego. Pa!